Pozostajemy w temacie inwestycji. Miasto szuka koncepcji organizacji ruchu na skrzyżowaniu ulic Daszyńskiego i Mazurskiej. O tym skrzyżowaniu powiedziano już wiele. W godzinach szczytu wjechanie z ulicy Mazurskiej na ulicę Daszyńskiego to nie lada sztuka. Narzekają na to kierowcy, alarmują służby, które muszą interweniować przy okazji kolizji czy wypadków. Już niebawem ma się to zmienić. Władze miasta zleciły opracowanie nowego rozwiązania, które usprawni ruch w tym miejscu.
Jest to skrzyżowanie obecnie ulicy Miejskiej, bo od nowego roku przejęliśmy ulicę Mazurską pod swoją jurysdykcję. Skrzyżowanie ulicy Miejskiej z ulicą Wojewódzką. Zwracaliśmy się do Zarządu Dróg Wojewódzkich, aby usprawnił funkcjonowanie tego skrzyżowania i uzyskaliśmy odpowiedź, że z powodu braku środków Zarząd Dróg Wojewódzkich nie zamierza tam nic robić, a uważamy, że to skrzyżowanie jest bardzo niebezpieczne, jest też uciążliwe w ruchu i w związku z tym postanowiliśmy zająć się tym samodzielnie. Obecnie wykonujemy, zgodnie zresztą z ustaleniami z Zarządem Dróg Wojewódzkich, koncepcję poprawy ruchu na tym skrzyżowaniu. To będzie zbadanie sytuacji na tym skrzyżowaniu, opracowanie ewentualnych rozwiązań, jak można poprawić sytuację i wówczas będziemy to konsultowali z Zarządem Dróg Wojewódzkich i ewentualnie zawiązywali być może współpracę, aby wykonywać razem projekt techniczny przebudowy tego skrzyżowania. No i w ten sposób mam nadzieję, że będzie tam zupełnie inna jakość funkcjonowania.
Jak informuje radny Rafał Rypina, miasto na nową koncepcję przeznaczyło 24 tysiące złotych. Sam radny zaproponował inne, co ważne, darmowe rozwiązanie tego problemu.
Rozwiązanie, które polega na tym, że można w tym miejscu umieścić mini rondo malowane. Koncepcja bardzo prosta, tania, no i myślę, że w kontekście tego, że będzie wzmożony ruch tranzytowy w naszym mieście, no to jest to idealne rozwiązanie dla naszego miasta.
Proponowane przez radnego malowane rondo to jedna z dwóch przygotowanych przez niego koncepcji. Żadna nie znalazła jednak uznania w oczach burmistrzów.
W zeszłym roku przedstawiałem koncepcję usprawnienia ruchu na skrzyżowaniu ulic Daszyńskiego i Mazurskiej. Niestety nikt nie zareagował na tą koncepcję.
Nie, ja nie zapoznawałem się z jego propozycjami. Po prostu czekam na opracowanie specjalistów. Będę to analizował. Wówczas będziemy podejmowali decyzję w tej sprawie.
Skrzyżowanie Mazurskiej z Daszyńskiego to nie jedyny kłopot kierowców w naszym mieście. Ruszyły już prace modernizacyjne na Traugutta, a także budowa ronda przy ulicy Szpitalnej. Jest to etap przygotowania tej drogi do wzmożonego ruchu tranzytowego.
Jest to budowa związana z trasą Kętrzyn-Węgorzewo. Ten element był dawno zaplanowany. Chodzi tutaj o przebudowanie też nieciekawego skrzyżowania z ulicą Szpitalną. Będzie to rondo. Ja się bardzo cieszę, że będzie kolejne skrzyżowanie w sposób nowoczesny, bezpieczny i funkcjonalny przebudowany. I to bardzo dobrze, że ta budowa rusza.
Władze województwa warmińsko-mazurskiego nie ukrywają tego, bo było spotkanie z wicemarszałkiem Wróblewskim, który powiedział, że w trakcie jest budowa tak zwanej obwodnicy szesnastki, czyli północnej obwodnicy, czyli planowane jest przez województwo odciążenie szesnastki i poprowadzenie nitki takiej północnej. No i tak się złożyło, że ta nitka tranzytowa przebiega przez nasze miasto. Niestety województwo poszło troszeczkę łatwą drogą i puszczają nam tranzyt przez centrum miasta, tak? Nie kusząc się o budowę obwodnicy i według mnie to jest duży problem.
Wzmożony tranzyt w naszym mieście to póki co jeszcze melodia przyszłości. Teraz nasi kierowcy muszą zmagać się z trudnościami wynikającymi z budowy nowych, równiejszych i bezpieczniejszych dróg. O